Dzień dobry, jesteśmy w Tyńcu.
Siema, ej, dzisiaj vlogerzy tu są.
Tak.
Vlogerzy, no.
I to jest wstęp do daily vloga z finale, także stay tuned. Cześć wszystkim. Nagrywamy odcinek, który będzie polegał na wstępie do daily vloga z Finale Ligurie, Singletrack Trips, gdzie wybieramy się już za 2 tygodnie. Jest to ich trzeci wyjazd. Będziemy tam śmigać po traskach enduro, chillować, jeść pizzę i dobrze się bawić. Jeżeli chodzi o daily vlog, będzie odcinek codziennie z różnymi smaczkami, traskami, co robimy, jak fajnie się tam pobawić, a ten odcinek jest o tym, jak się przygotować do takiego wyjazdu. W tym momencie jesteśmy na spocie w Tyńcu, gdzie testujemy wszystkie możliwości zawieszenia. Latamy trochę, trochę jeździmy, tak jak tutaj za mną. Widać, że poszło dobrze. Testujemy zawieszenie. Ten odcinek będzie o tym, jak się przygotować do tego wyjazdu, co zabrać, dla kogo jest wyjazd i z czym to się je. Także zapraszam. I ogólnie zapraszamy te
Koniec vlogasku!
Elo.
O!
bambaryłki, content, rowerowe Podhale, Chodzzenarower. Zapraszamy Was wszystkich.
Niedzielni jeźdźcy.
Wszystkich.
W ogóle wszyscy.
Niedzielni jeźdźcy, gruby brzuch na rowerze, także
Z
Mówił Kuba
wszystkich.
Instagrama i spoza Instagrama.
Tesarczyk.
Dokładnie.
Boston, Massachusetts.
Piątka. Cześć. Już jesteśmy u siebie w domu. Przejdźmy może do roweru. Jeżeli chodzi o rower, trzeba wcześniej pomyśleć o serwisie, o częściach, które chcemy zabrać. Warto pomyśleć o wszystkich upgrade'ach, które chcemy zrobić na wyjazd, ponieważ rower musi być sprawny przez cały wyjazd. U mnie podczas serwisu, tutaj pozdrawiam ekipę Tomal z Krakowa, wyszło bardzo dużo rzeczy, o których nawet nie wiedziałem. Miałem pękniętą zębatkę z tyłu w kasecie. Zawieszenie było strasznie, ale to strasznie zaniedbane i nie wiedziałem, że aż w takim stanie, więc trzeba było wymieniać prawie połowę tulei w zawieszeniu. I może Was, oprócz tego, że serwis, nie możecie zrobić tego na ostatnią chwilę, ponieważ musicie przed wyjazdem stestować wszystko, czy wszystko gra. W moim przypadku obyło się bez większych usterek, ale wszystko musicie sprawdzić, ponieważ jak zrobicie dzień przed, no to będzie ciężko później załatwić jakiś serwis, który Wam ogarnie temat w dobrych pieniądzach i w miarę szybko i dobrze. Jeżeli chodzi o przygody, które ja miałem, zamówiłem ponad miesiąc wcześniej przed wyjazdem opony.
Z przodu Asenga i z tyłu Agresor. Niestety padł wybór na Agresora, ponieważ miałem zamówione DHR2, ale niestety w dwóch przesyłkach był krzywy. Po założeniu opona biła na boki, nie dało się jej użytkować, więc musiałem odesłać na reklamację, która, jak wiadomo, raczej nie uda się załatwić jej na wyjazd. Dlatego też wcześniej załatwiajcie części. Ja jeżdżę na Treku 2019/97. Specjalnie na ten wyjazd chciałbym Wam zaznaczyć, że kupiłem całe koła tylko po to, żeby czuć się pewnie w finale, żeby nie zostać bez koła gdzieś na jakiejś skale, dużym kamieniu. Oczywiście koła Bontragera, które były zamontowane w oryginale, jadą ze mną w razie awarii. Co też warto powiedzieć? Warto zabrać takie rzeczy jak hak przerzutki i pedały. One mają najczęstszy kontakt z podłożem. Już parę razy urwałem pedał. Zresztą pedały kompozytowe mają to do siebie, że pękają. Do roweru wjedzie też zapasowa opona tylnia. Mam nadzieję, że ze zwrotu wróci mi DHR z podwójną ścianką, bo tutaj ten agresor jest na ściance EXO, ale jest włożona Victoria wkładka do środka, więc mam nadzieję, że jest to dobry kompromis w celu złapania trochę trakcji versus obicie obręczy. I tak, jeżeli chodzi, podsumowując, o rower, najważniejszą rzeczą jest serwis kilkanaście dni wcześniej, tak abyśmy mogli pojechać na trasy, tak byśmy w Tyńcu ustawić zawieszenie. Tutaj w tym rowerze powiem Wam, że się bardzo dużo zmieniło, ponieważ zawieszenie było nieserwisowane od 1,5 roku. Już na pierwszy rzut oka po skoku widziałem, że ten amor wyszedł do góry jakieś 2 cm. Całkiem inaczej się jeździ na rowerze. Musiałem parę dobrych godzin pojeździć, pośmigać, żeby się przyzwyczaić do nowego ustawienia. W tym momencie akurat ustawienie jest na hopki, dość twardo, ale w poniedziałek lecimy do Lanckorony, będzie się działo, będą ustawienia robione typowo pod finale. Dla kogo jest wyjazd z Singletrack Trips? Od tego roku chłopaki wprowadzili bardzo fajne udogodnienie. Są dwie grupy, które dzielą się na poziom zaawansowania. Jeżeli jesteście osobami początkującymi, to wyjazd do finale nie jest dla Was. Polecałbym z chłopakami pojechać do Saalbach, objeździć się trochę w górach.
Z mojego doświadczenia wiem, chociaż nie byłem jeszcze we Włoszech, że naprawdę trzeba ogarniać trasy, żeby pojechać w taką miejscówkę, jaką jest finale, gdzie najlepsi zawodnicy EWS trenują, dają z siebie wszystko. Wszystkie ścieżki są owiane no już legendami. I większość moich znajomych, które była w finale, mówią, że to jest naprawdę ciężki teren. Wyjazd do finale jest wyjazdem dla osób już średnio zaawansowanych i zaawansowanych. No i co? Wydaje mi się, że z roweru tyle. Widzimy się w domu, gdzie pokażę Wam, co wziąć z ochraniaczy. Jeżeli chodzi o ochraniacze, najważniejszą rzeczą do finale to jest kask. Ja akurat jeżdżę w full face, ponieważ bezpiecznie się czuję. Oczywiście mam drugi kask, ale do finale na pewno biorę full face'a. Nie wiadomo, co się kiedy przyda. Ochraniacze na nogi, takie albo bardziej rozbudowane. Ja lubię w tych jeździć, ponieważ są bardzo wygodne. I teraz najważniejszy wybór. Czy brać buzzer, czy brać pełną zbroję. Nie wykreślam ani jednego, ani drugiego. Zostawiam to każdemu do decyzji. Ja prawdopodobnie będę jeździł na lżejszych trasach i na wycieczkach enduro w buzerze, a jak pojedziemy na Madonnę, bo dużo o niej słyszałem, to wjedzie zbroja. Oczywiście wystawiłem tutaj jeszcze buty, ponieważ u mnie buty to rowerowe to są jedne z ważniejszych rzeczy, które biorę na rower, ponieważ twarda podeszwa naprawdę pomaga utrzymać rower w kontroli i przekazywać swoją siłę na pedały. Jeżeli chodzi o ubiór, to ochraniacze to tyle. Ważne, żeby na wyjazd zabrać sobie też jakieś dwa różne stroje rowerowe i oczywiście coś cieplejszego, jakąś kurtkę bądź przeciwdeszczówkę w razie, jeżeli byśmy się wybrali na jazdę w deszczu bądź też po mokrym. Ważnymi sprawami, które trzeba załatwić przed wyjazdem, jest na przykład karta EKUZ. Jest to takie potwierdzenie z naszego NFZ-u, że jesteśmy ubezpieczeni. W Europie działa. Bardzo prosto wyrabia się tą kartę, idzie się do dowolnego oddziału NFZ, tam podaje się tak naprawdę swoje dane, wypełnia się wzór i karta przechodzi na adres domowy w przeciągu 2 dni. Bardzo prosto, jest to za darmo, więc każdy, który podróżuje po Europie, powinien to mieć. Oprócz tego kolejnym ważnym elementem jest ubezpieczenie, oczywiście od sportów ekstremalnych, od sportów wyczynowych, od sportów z zwiększonym czynnikiem ryzyka, ponieważ to wszystko nas dotyczy, gdy jedziemy sobie pojeździć na rowerze w górach.
Ja osobiście zakupiłem takie ubezpieczenie na rok, bo wiem, że wykorzystam. Oczywiście można wykupić tylko na dany wyjazd. To już pozostawiam Wam. Trzeba sobie przekalkulować, co się nam bardziej opłaca. Ale na pewno musimy te dwie rzeczy mieć, bo to jednak chodzi o nasze bezpieczeństwo.
Kolejną ważną rzeczą, którą trzeba zabrać, jest apteczka. Tu bardziej symbolicznie, każdy bierze to, co potrzebuje. Ja tutaj pokazałem elektrolity, maść przeciwbólową, kompleks witamin i paracetamol.
Cześć, jesteśmy właśnie na Enduro Trials w Bielsku. Ćwiczymy przed wyjazdem. Zobaczymy, jak będzie. Pamiętajcie zawsze przed wyjazdem pojechać na kilka jazdek, poćwiczyć i zobaczyć swoją kondycję.
Dzięki, że dotarliście do końca. Wyjazd jest za tydzień, więc odbieramy ostatnie paczki z paczkomatu. Jeżeli chodzi o odcinki, to będą wychodziły te odcinki wieczorem. Po rowerze będziemy montować materiały i opisywać wszystkie trasy, to co się codziennie działo i wszystkie fajne rzeczy, które czekają na nas w finale. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego odcinka, to zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek, żeby Wam powiadomienie przyszło. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś uwagi, albo chcielibyście coś zmienić, albo dodać jakieś informacje, które Was ciekawią, to skomentujcie, na pewno się będę do tego odnosił, ponieważ jest to pierwszy taki film, który robię. Troszeczkę ciężko mi to przychodzi, ale mam nadzieję, że się rozkręcę. No i co? Z tej strony chciałbym pozdrowić Singletrack Trips, organizatorów tych wyjazdów, którzy są mega fajnymi ziomkami. Na pewno będziemy upalać mocno ścieżki. Stowarzyszenie Rowerowe Podhale, Niedzielni Jeźdźcy, Chodzzenarower, Bambaryły. Wszystko to są osoby i instytucje i ziomki, z którymi jeździmy. Także polubcie ich profile, znajdźcie ich na Instagramie, na fejsie i cieszcie się rowerem. Także do zobaczenia na rowerze. Cześć!